Cześć wszystkim, witam Was ponownie na kanale Lou. W dzisiejszym filmie zaprezentujemy Wam trendy dwa tysiące dwudziesty drugi wiosna-lato. Do każdego trendu pokażemy Wam dwie stylizacje, także zostańcie z nami. Pierwszy bardzo mocny trend tego sezonu to sznurowania, które były obecne na wszystkich pokazach największych domów mody. Pierwszy komplet, który chciałabym Wam zaprezentować, to komplet KORIN, dzianinowy, oczywiście jest to sznurowanie, o którym tutaj mm, mówię, oraz komplet VIVIEN. Za chwilę zobaczycie go na Monice. Kolejny bardzo mocny trend to wycięcia. Geometryczne, proste, ważne, żeby były. Ja prezentuję Wam dzisiaj wycięcia w modelu Hazel i Marice i teraz możecie zobaczyć te sukienki na naszej modelce. Kolejnym trendem, przyznam, że jeden z moich ulubionych, to szydełkowe wzory. Mimo że nie są oczywistym wyborem, jeżeli chodzi o okres wiosenno-letni, ale zaufajcie mi, będziecie wyglądać w tym ekstra. Tutaj mamy zestaw Clotilde i Lori. Tym razem coś, moje drogie, co kochacie, czyli cekiny. Dobrze widzicie, tym razem są w trendach wiosna, lato, nie jesień, zima, jak przeważnie to było. Także postawcie w tym sezonie na cekiny i będziecie wyglądać szałowo na każdym weselu. Tutaj mamy sukienkę CARISMA, a tutaj DOLORES.
Pora na dwa ostatnie trendy tego sezonu, czyli braletki i oversize'owe marynarki. To jest, moje drogie, totalny must have, dostępny w komplecie Raquel i w komplecie YVONNE. Kochane, to wszystko na dziś. Proszę napiszcie koniecznie w komentarzu, który trend najbardziej Wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia. Pa, pa!